O, dzień dobry, panie sąsiedzie.
Dobry pani sąsiadko.
Sprawę mam.
Nie mogę, ta żona w domu rekord bije.
A co sąsiad tutaj?
Na deszczu chcę rosnąć. Się mówi, że jak ktoś stoi na deszczu, to rośnie.
Sąsiad chce jeszcze urosnąć? Po co?
Żeby być wyższym, nie być niższym. Bo jest w pewnym momencie taki wiek człowieka, że się zniż, zniż, zniższa. A ja chcę się wyższyć troszeczkę być. Żeby nie wy, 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 wywyższyć to nie, to aż takich aspiracji nie mam.
Wywyższyć. Nie?
Nie, nie, ja mam psa, nie, nie kota. I ja bym chciał mieć taki wzrost, żeby zawsze tak nie stawać na palcach, jak się stoi przy płocie. Tylko normalnie. Na taborecie.
Żeby wszystko widzieć tak tutaj w okolicy.
Wszystko, wszystko, żeby widzieć. Teraz zauważyłem taką ciekawostkę, że jak pada deszcz, to nikt nie wychodzi z domu. Nikt nie chce rosnąć. Tajemnice mają, tajemnice wzrostu. Boże, teraz rośnie, trawa rośnie, kukurydza rośnie. To wczoraj tego nie było tutaj, co jest, a dzisiaj urosło. Było, było, żartuję, bo to ma sześćdziesiąt lat to drzewo.
A może mi jeszcze sąsiad przejść od słowa do słowa?
Rozkosznie to zrobię.
Ślimak i basen.
<laughs> To już mówię. Ślimak, skorupa, dom, ogród, basen.
Dziękuję, sąsiedzie. To do widzenia.
Dzenia, dzenia!
Niech sąsiad rośnie duży i zdrowy.
Tak, duży i zdrowy sąsiad to jest duży i zdrowy sąsiad. Tak jest. No, w sensie na podwórku, bo tak jeśli chodzi o kraje, to niech sąsiad będzie malutki, nie? <laughs>